Cześć, witajcie na kanale Kręcimy Nieruchomości. Dzisiaj będzie odcinek specjalny. A o czym będzie ten odcinek specjalny? O tym opowie Wam ten gość, który siedzi z tyłu. Cześć, witajcie. Grzegorz Wysok, kanał Kręcimy Nieruchomości. Dzisiaj będzie rzeczywiście odcinek specjalny. Moi drodzy, place zabaw to jest takie miejsce, bez których, bez którego trudno jest wyobrazić sobie nową inwestycję mieszkaniową. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam place zabaw, w których deweloperzy poszli o krok dalej, projektując miejsce, przestrzeń przyjazną i inspirującą dla najmłodszych mieszkańców. Zapraszam do tego odcinka. Ale o czymś zapomniałeś. Ale o czym? O subskrypcjach, geniuszu. Rzeczywiście. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał i teraz startujemy z tym odcinkiem. Pierwszy plac zabaw, który Wam pokażę w tym odcinku, to osiedle Botanica, stworzone przez Invest Comfort w Gdańsku Jelitkowo. W ogóle osiedle, które zaskoczyło mnie ilością zieleni. Mamy tutaj tyle nasadzeń, że praktycznie trudno jest zobaczyć pomiędzy nimi ścieżki. Także nic dziwnego, że nazwali to osiedle Botanica. Plac zabaw, który się za mną znajduje, znowu tam postawiono na same naturalne materiały. Przestrzeń osiedla daje znakomite warunki do realizowania swoich pasji. Znajduje się tu budynek fitness, kort tenisowy i boisko, gdzie można zagrać w koszykówkę lub siatkówkę. Na terenie osiedla Botanica znalazło się też miejsce dla mini ogrodu w stylu japońskim oraz siłowni zewnętrznej. Z myślą o najmłodszych twórcy inwestycji przygotowali artystyczną przestrzeń zabawy. Dzieci mogą bawić się na placu zabaw, który tworzą domki ustawione w tor przeszkód. Każdy z nich pełni inną funkcję: sklep z ladą, kuchnia, miejsce wspinaczki czy przystanek na zabawę, kółko i krzyżyk. Muszę przyznać, że plac zabaw został świetnie wtopiony w tą bujną roślinność, jaką mamy na tym osiedlu, a architektura tych wszystkich instalacji, tych domków, które mamy na placu zabaw, nawiązuje do architektury osiedla, na którym znajduje się plac zabaw. A teraz trochę sobie pożeglujemy.
W Gdańsku Oliwie deweloper Budner na osiedlu Oliwa Concept stworzył plac zabaw, którego centralną częścią jest instalacja nawiązująca do galeonu Święty Jerzy. W ramach zagospodarowania terenu wokół budynków inwestor przygotował wyjątkowy plac zabaw, który zachęca, aby dzieci i rodzice podczas wspólnej zabawy mieli okazję poznać historię Bitwy Oliwskiej, morskiej bitwy wygranej przez polską flotę z flotą szwedzką w siedemnastym wieku. Na placu zabaw powstał statek Święty Jerzy na cześć polskiego admiralskiego okrętu, który podczas bitwy pod Oliwą zatopił największy okręt szwedzki. Teraz każdy młody mieszkaniec tego osiedla może wcielić się w postać marynarza ze słynnego polskiego okrętu. A w drugiej części osiedla powstaje troszkę mniejszy plac zabaw dla mniejszych mieszkańców. Z, również ze statkiem mamy tutaj wodnika, kolejny galeon, który brał udział w bitwie pod Oliwą. Było o okrętach, a teraz będzie o samolotach. Marian Merian Cooper to był taki amerykański pilot, który walczył w szeregach Wojska Polskiego podczas wojny bolszewickiej. Doczekał się nazwy ulicy właśnie Coopera na Bemowie i przy tej ulicy Coopera na Bemowie deweloper Unidevelopment stworzył osiedle, na którym powstał właśnie taki plac zabaw, nawiązujący właśnie do nazwy patrona ulicy. Mamy tutaj samolot, taką piękną instalację, w którym dzieciaki z tego osiedla mogą spełnić swoje marzenia i siąść za sterami prawdziwego samolotu.
Przy projektowaniu osiedla deweloper chciał wpisać się w charakter okolicy, jak również spełnić potrzeby rodzin z dziećmi, które chętnie wybierają tę lokalizację. Świadczy o tym aż sześć stref rekreacyjnych przygotowanych przez dewelopera, plenerowa siłownia czy boisko do gry w koszykówkę. Najmłodszym mieszkańcom do gustu przypadł przede wszystkim wyjątkowy plac zabaw wraz z zainstalowanym samolotem i pasem startowym. Projektując plac zabaw warto zrobić nieco więcej, aby wykreować przestrzeń, która będzie odpowiadała na potrzeby wszystkich członków rodziny i wzmacniała międzypokoleniową integrację. Przykład zrealizowany przez firmę Ekolan pokazuje także, że jest to świetny sposób na wzmacnianie relacji międzysąsiedzkich. Pamiętajmy, że w Polsce przez znaczną część roku dni są krótsze, a pogoda mniej sprzyja zabawie na zewnątrz. Dlatego tutaj deweloper zaoferował mieszkańcom atrakcyjne, funkcjonalnie zaaranżowane wnętrza, z których mogą korzystać wspólnie. Takie podejście ma wpływ na charakter całego osiedla, które przestaje być sypialnią, a staje się przyjaznym miejscem do życia. Można tu przyjść o dowolnej porze, z całą rodziną. Najmłodsze dzieci pod okiem rodziców pobawią się nie gorzej niż w przedszkolu. Dla starszych można urządzić wieczór z planszówkami, osiedlowy turniej Scrabble albo tematyczne warsztaty, na przykład coraz modniejsze dziś robótki ręczne, wykonywanie ozdób świątecznych albo zajęcia kulinarne. Kolejny plac zabaw czeka już na nas w Poznaniu i odwiedzimy tam inwestycję botaniczna. W Poznaniu powstało osiedle botaniczna firmy Nikel. Projektanci nie chcieli ograniczać się do tworzenia wydzielonego terenu, ale podzielili przestrzeń do zabawy na kilka mniejszych części, wypełniając tym samym przestrzeń całego osiedla. Pierwsza to część główna, wyróżnia ją niebieski kolor. Znajdują się tam trampoliny, bryła do wspinaczki, drabinki i tak zwany głuchy telefon, czyli kilka rurek zakończonych słuchawkami, przez które można rozmawiać. Nietypowe kolorowe boksy to pomysł architektów z biura Insomnia, którzy chcieli, aby plac zabaw wizualnie nawiązywał do wyglądu samego osiedla. Taki sam kształt mają bowiem strefy wejściowe prowadzące przez część podziemną budynków. One również oznaczone zostały kolorami.
Boks fioletowy wyposażony w zjeżdżalnie i trybuny, z których rodzice mogą obserwować swoje pociechy. Kolorem pomarańczowym oznaczono strefę przygotowaną do organizowania zawodów w koszykówkę. Kolorem różowym wyróżniono strefę z uchwytami do ćwiczenia wspinaczki. Największą ciekawostką jest boks żółty ze stolikami i taboretami z przodu oraz pustą przestrzenią w głębi, która może być wykorzystywana w dowolny sposób do gier, zabaw czy odpoczynku. Przestrzeń rekreacyjna na osiedlu Botaniczna oprócz najmłodszych mieszkańców szczególnie spodobała się artystom i blogerom, którzy organizują tu sesje zdjęciowe i kręcą materiały wideo dla swoich marek. Wakacje już się skończyły i dla większości dzieciaków zakończyła się już beztroska zabawa na nadmorskich plażach. Teraz rozrywek trzeba będzie szukać w najbliższym sąsiedztwie. Podejdźcie do okna i zobaczcie, jaki macie plac zabaw na swoim osiedlu. W dzisiejszym odcinku to tyle. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną. Napiszcie koniecznie w komentarzu, który z tych placów zabaw podobał Wam się najbardziej. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Kręcimy Nieruchomości.